Cześć, witajcie moi drodzy serdecznie na kolejnym odcinku. Witam Was na moim warsztacie. A co dzisiaj będziemy robić? Pewnie po tytule zorientowaliście się, że problem pędzących po ulicach polskich miast kołpaków jest dość powszechny. Jak sobie z tym problemem poradzić? Notorycznie odpadające kołpaki. Kupiłeś sobie fajny kołpak i się wkurwiłeś go, bo jeszcze tego samego dnia zgubiłeś? No to dzisiejszy odcinek jest właśnie dla Ciebie, szanowny widzu. Co musimy mieć? Musimy mieć takie fajne śrubki. To się nazywa fachowo blachowkręty. To jest blachowkręt z wiertełkiem na czubku. Jest on wykonany ze stali utwardzonej na zwykłą wkrętarkę. I my dzisiaj zrobimy taką fajną opcję, taki fajny myk. Co nam będzie potrzebne? No jak widać, wkrętareczka i blachowkręt. O kurwa, nie poszło mi. No dobra. Pierwsze koty za płoty. To jeszcze raz. Bo to już kiedyś było <clears throat> wiercone i tam wiertło zostało w środku. Ale to nic. O! Widzieliście? Trochę to trwało, ale kołpak jest przykręcony. Tu wcześniej tam niepotrzebnie taką dziurkę zrobiłem, bo się wiertło łamało. Bo nie wiedziałem, jak to ugryźć, ale wymyśliłem właśnie taki sprytny sposób na blachowkręty. W zasadzie ta jedna śrubka wystarczy, żeby tego nie zgubić. Tu już się raczej z tym nic nie stanie. Ale pokażę Wam na jeszcze jednym kole. Weźmy sobie, o, tutaj jest czysto. Przykręćmy sobie tutaj. Jak najbliżej tej blachy.
O. I pięknie jest. Jedna śrubka wystarczy, to już będzie trzymać, że ten kołpak nie będzie się kolebał, nie odleci. Chwila, moment i zrobione, nie? Tak to wygląda. Przynajmniej nie jest to tak ordynarnie, jak niektórzy mają na te plastikowe trytytki takie. Lepiej taką śrubkę jedną wkręcić niż takie jakieś tam trytytki, co niektórzy sobie zakładają, bo te trytytki i tak się potem z czasem rozpierdalają, te kołpaki odlatują. A co na śrubę, to na śrubę. A jak kołpak będziecie potrzebowali zdjąć z jakichś przyczyn, to śrubkę normalnie śrubokrętem krzyżowym można wykręcić. Myślę, że to wygląda całkiem estetycznie i fajnie. Praktycznie tej śrubki nie widać na tym kołpaku, czego nie można powiedzieć o trytytkach, nie? No i tak to trzeba zrobić, słuchajcie, w każdym kole. Zaraz poszukamy jeszcze dwa kółeczka zrobimy. Tu mam jeden wkręt. Mam trochę taki tutaj bałaganik w tych narzędziach. O, tutaj mam jeszcze jeden taki. No, jeszcze mam takie dwa blachowkręty. I przykręcimy sobie jeszcze kolejne dwa kółka, żeby nie było. Żeby nie było. Weźmiemy sobie tu. Gdzieś tu. O. To chwilę trwa, bo to wiertełko chwilę wierci. Ono chwilę wierci, bo musi przejść przez grubość felgi, którą tutaj mamy, nie? A grubość felgi jest około 3 mm, więc one te 3 mm musi przejść przez stal, żeby załapać na gwint i po prostu kołpak dociągnąć, nie? Te kołpaki już nie odlecą. Po jednej śrubce wystarczy, żeby tego nie pogubić. Kiedyś miałem na dwie, ale to tam bez sensu, jedna wystarczy. No i teraz ostatnie kółeczko bierzemy sobie tutaj. No, Przepierdolone. Diabeł tego nie ruszy. I ja już kołpaków nie zgubię. Wygląda to fajnie, estetycznie, tych śrubek praktycznie nie widać, bo one są czarne. A że mam fragmenty czarne kołpaków, to praktycznie te śrubki są w ogóle niewidoczne. Bardzo ładnie to wygląda, słuchajcie. Także taki krótki filmik dzisiaj, nic specjalnego. Ale jeżeli komuś pomogłem rozwiązać ten problem gubiących kołpaków, to wy również nie bądźcie obojętni. Zostawcie suba na kanale. Będzie to takie podziękowanie od Was za moją pracę, za to, że mogę Wam służyć cenną radą. No dobra, to tyle. Do następnego odcinka zatem. Cześć! No. Po robocie, kurwa. Narzędzia odstawiamy do mojego warsztaciku. Kurwa, tych narzędzi już tyle mam, że chuj wie gdzie to trzymać, nie? Będę musiał chyba jakiś regał sobie tutaj sprawić w tym swoim garażu. Tak myślałem, żeby tutaj taki regał tam wstawić na głębokość tej półki, czyli jakieś tam 30 cm i tutaj jakieś tam, nie wiem, 50. I tutaj mam około 2 metrów, nie, do sufitu. Może tu jakiś regał wstawię na te narzędzia, bo się kurwa już nie mieszczę na tej półce. Wszędzie porozpierdalane jakieś kurwa. No, tam taki stolik sobie samodzielnie zrobiłem, warsztatowy. I tu też te narzędzia są poukładane luzem, to wszystko leży, nie wiem, będę musiał tutaj wymyślić jakiś kuźwa regał w tym narożniku. No dobra, słuchajcie, do następnego, hej!